Dzień dobry. Jako że mój kanał nazywa się Madame Polyglot, a przynajmniej na razie i na razie tej nazwy nie zmieniam, aczkolwiek kiedyś ją pewnie zmienię, bo mnie irytuje. Ale póki co tak się nazywa, więc pomyślałam, że porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, kim właściwie jest poliglota. Zapraszam. Witajcie, ja jestem Sandra, a Wy jesteście na kanale o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych i nie tylko, a dzisiaj rozmawiamy na temat tego, kim jest poliglota. No więc według definicji poliglota to taka osoba, która potrafi posługiwać się językami różnymi i jest tych języków przynajmniej kilka. Jest to bardzo niekonkretna definicja, ale nie da się stworzyć lepszej. I co to znaczy kilka języków? No jest to na pewno więcej niż dwa. Jeśli mówimy, że ktoś zna dwa języki, to jest to przeważnie osoba dwujęzyczna, bilingualna. Jeśli ktoś zna 3, 4 języki, 5 języków, to już tutaj nie stosujemy liczb do tego, tylko przeważnie mówimy osoba wielojęzyczna. Więc poliglota to po prostu osoba wielojęzyczna, która zna języki różne i potrafi się nimi posługiwać lepiej lub gorzej. I niekoniecznie wszystkie te języki trzeba znać aktywnie i niekoniecznie wszystkie trzeba znać aktualnie. Może być tak, że niektóre języki są uśpione, że znało się je wcześniej, ale później ktoś już z nich nie korzystał i nie potrafi już tym językiem tak dobrze mówić, ale jeśli by miał taką potrzebę, jeśli byłoby to konieczne, to potrafiłby ten język obudzić. Więc to jest osoba wielojęzyczna i tym samym jest to również poliglota. W Polsce bardzo często ludzie uważają, że osoba dwujęzyczna czy wielojęzyczna to jest to osoba, która wychowała się mówiąc kilkoma językami. Na przykład rodzic mówił jednym językiem, drugi rodzic drugim i mieszkali jeszcze w trzecim kraju, więc ta osoba siłą rzeczy wychowała się posługując się trzema językami, więc jest to osoba wielojęzyczna. Jeśli to są dwa języki, to jest to osoba dwujęzyczna. To nie jest do końca poprawne. Osobą dwujęzyczną jest każda osoba, która zna dwa języki i nieważne, kiedy się tego języka nauczyła. Jeśli potrafi się posługiwać dwoma językami, to jest dwujęzyczna. Jeśli tych języków jest jeszcze więcej, to jest wielojęzyczna. Wiele z takich osób, które znały bardzo wiele języków, mogło to być na przykład kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt, to były osoby, które właśnie niektóre języki znały w sposób bierny, czyli na przykład tłumacze literatury, którzy potrafili tłumaczyć z języka obcego na swój język, I tych języków potrafiło być bardzo wiele, oni byli kompetentni w tych językach, jeśli chodzi o tłumaczenie. No i tutaj też trzeba by się było zastanowić, czy co to dla kogoś właściwie oznacza, czy to jest znajomość języka, czy nie. Widzicie, że to jest bardzo subiektywne. I tak naprawdę, jeśli przypatrzymy się tutaj temu, jak dobrze trzeba znać język, żeby móc powiedzieć, że ta osoba potrafi się nim posługiwać i się w tym języku komunikować, i czy to jest osoba, która zna ten język jako język ojczysty, czy też nauczyła się tego języka już później, to jest wszystko bardzo niedokładne. I dlatego, że przecież nawet jeśli mamy osobę native speakera, że tak powiem, danego języka, czyli rodzimego użytkownika, to niekoniecznie ten rodzimy użytkownik posługuje się tym językiem bardzo dobrze. Niekoniecznie potrafi wyrazić w tym języku wszystkie swoje myśli, może naprawdę mieć problemy z komunikacją, może mieć naprawdę problemy z jakąś spójną wypowiedzią, nie potrafi pisać. Są takie osoby, wiecie, które nie potrafią napisać poprawnie ani jednego zdania ze względu na błędy, czy to ortograficzne, czy interpunkcyjne, jakiekolwiek. I w dalszym ciągu ta osoba jest jednak native speakerem tego języka, to jest jej język ojczysty. I jeśli zna, powiedzmy, drugi język, w którym też jakoś tak potrafi się komunikować, to czy ta osoba jest dwujęzyczna, czy nie? Kto jest w stanie o tym zadecydować? Z drugiej strony mamy osoby, które znają swój język ojczysty i również być może języki obce na bardzo wysokim poziomie, takim ponadprzeciętnie wysokim, czyli na przykład powiedzmy pisarze, którzy bardzo dobrze potrafią się posługiwać słowem, czy dziennikarze, i oni zawsze mają odpowiedź na każde pytanie, zawsze wszystko potrafią powiedzieć bardzo ładnie i bardzo chętnie się ich również słucha. I to zarówno mogą być osoby takie, dla których ten język jest językiem ojczystym, jak również takie, które nauczyły się tego języka już dużo później w ciągu swojego życia. No i jak tutaj to wartościować? Na pewno nie można się też posługiwać literkami od A do C, jeśli chodzi o poziom języka, bo te literki służą do tego, żeby określać poziom w języku obcym, a nie w języku ojczystym. Więc oczywiście może być tak, że ktoś uczy się jakiegoś języka obcego i posługuje się nim o wiele, wiele lepiej, jest nim o wiele bardziej kompetentny niż jakiś rodzimy użytkownik, który w tym języku jest swoim bardzo niekompetentny. I jak to wtedy ocenić? Bardzo często również uważa się, niektóre osoby uważają, że poliglota to jest taka osoba, dla której języki obce i uczenie się tych języków, spędzanie na tym bardzo dużo czasu jest pasją, że tylko osoba z prawdziwą pasją do nauki języków to jest poliglota. Jeśli ktoś na to w ten sposób patrzy, no to niech patrzy. <laughs> Ja na to akurat w ten sposób nie patrzę i kiedyś nawet też ktoś do mnie napisał, że ja nie jestem poliglotą, dlatego że ja wszystkich moich języków nauczyłam się dlatego, że tak się zdarzyło w moim życiu, że one stanęły na mojej drodze, a nie dlatego, że ja sobie nagle pewnego dnia pomyślałam, och, to nauczę się hiszpańskiego. Ale to tak naprawdę tutaj ta motywacja do nauki języków, co popchnęło daną osobę do tego, żeby się uczyć jakiegoś języka, nie jest wyznacznikiem tego, czy ktoś jest poliglotą, czy nie, czy można tę osobę tak nazwać, czy nie. Ja wprawdzie uczyłam się wielu języków, studiowałam też językoznawstwo, gdzie analizowało się też różne języki. I uczyłam się wielu języków dlatego, że mnie to interesowało, chciałam zobaczyć, jak działają, ale nie wspominam o tym i nie znam tych języków, albo znam je bardzo, bardzo słabo i po prostu by było absolutnie bez sensu o tym w ogóle mówić. Więc nie mówię. Ale ja nie uważam, żeby uczenie się języków dlatego, że jest to czyjąś pasją, decydowało o tym, czy ktoś jest poliglotą, czy nie. Na mojej drodze te języki faktycznie stanęły. Język niemiecki przewijał się od mojego dzieciństwa i zawsze się tego języka uczyłam. Języka hiszpańskiego zaczęłam się uczyć, właściwie to nie zaczęłam się go uczyć, bo ja po prostu będąc w szkole podstawowej i na początku liceum oglądałam bardzo dużo telenowel meksykańskich, więc siłą rzeczy się nauczyłam, a później poszłam na studia i studiowałam też filologię hiszpańską. Włoski miałam w szkole, więc nauczyłam się w szkole do poziomu, nie pamiętam, zdawałam wtedy certyfikat, nie pamiętam, czy to było B1 czy B2. I później również poszłam na studia filologii włoskiej. Angielski, ostatnio Wam opowiadałam o tym, jak nauczyłam się angielskiego. No i teraz w podstawówce również miałam język rosyjski, ale niczego się wtedy nie nauczyłam, oprócz alfabetu. No i teraz sama z własnej woli uczę się języka rosyjskiego, ale robię to bardzo wolno, zupełnie mi się tutaj nie śpieszy i nie mam też zamiaru nikomu udowadniać. A to jest jeszcze kolejna kwestia, że są takie osoby, które właśnie chcą pokazać innym, że są w stanie nauczyć się jakiegoś języka jak najszybciej, w 3 miesiące, w 6 miesięcy. Ja nie mam w ogóle takiej potrzeby. Absolutnie nigdy nie uczyłam się żadnego języka po to, aby ktoś mnie podziwiał albo aby ktoś kupił mój produkt albo coś takiego. Nigdy mną coś takiego nie kierowało, tego typu motywacja i w dalszym ciągu nie będę tak robić. Więc jeśli ktoś zna kilka języków, dlatego że one w jakiś sposób stanęły w jego życiu na drodze, Na przykład powiedzmy, że kiedy ta osoba była mała, to spędzała wakacje często w innym kraju, bawiąc się z tamtymi dziećmi i poznała ten dodatkowy język. W szkole miała drugi język, którego się uczyła, zdawała ten język na maturze i zna ten język dość dobrze. Więc to już są trzy języki, bo jest jeszcze język ojczysty, a później na przykład wyjechała do jakiegoś kraju i pracuje w tym kraju i musiała się nauczyć też języka tego kraju, więc to już są cztery języki. I taka osoba, która zna te cztery języki, oczywiście jest poliglotą, ale ktoś mógłby powiedzieć, no, że nie jest, bo te języki po prostu, no ona sobie tego nie wybrała, że nauczyła się tych języków. Nie zrobiła tego świadomie, nie zrobiła tego specjalnie, więc to się nie liczy. No, moim zdaniem się liczy. Poza tym mamy takie kraje, które są wielojęzyczne i osoby mieszkające w tych krajach i znające wiele języków, to też są poligloci, to są osoby wielojęzyczne, więc tak naprawdę tych poliglotów na świecie mamy zatrzęsienie. No weźcie sobie taki przykład Indii chociażby. Powiedzmy, że mama, jej językiem ojczystym jest hindi i ona mówi w hindi do swojego dziecka, a tata posługuje się językiem punjabi jako językiem ojczystym i w tym języku mówi do swojego dziecka. Jednocześnie to dziecko chodzi do szkoły, gdzie językiem wykładowym jest język angielski od najmłodszych lat, więc uczy się jednocześnie trzech języków, a następnie powiedzmy chce wyjechać do Niemiec, więc zaczyna się uczyć języka niemieckiego, wyjeżdża do Niemiec, pracuje tam i już zna kolejny język. To są cztery języki. Czy taka osoba nie jest poliglotą? Jest wielojęzyczna, prawda? Jedno tutaj jest pewne. Określenie poliglota to nie jest szlachecki tytuł <laughs> i powiedzieć komuś, że jest poliglotą, to nie jest komplement, to jest stwierdzenie faktu. I wielu ludzi to jakoś uraża albo ich po prostu irytuje, denerwuje, że ktoś może o sobie powiedzieć poliglota, jakby się tym wywyższał. <laughs> Natomiast osoba, która zna co najmniej tych kilka języków, to nie jest osoba w żaden sposób lepsza od innych, dlatego że zna kilka języków. I mówiąc o sobie poliglota, no taki człowiek się nie wywyższa. Również mówiąc o kimś, że jest poliglotą, no nie dajemy jakiegoś komplementu. To jest tak jakby powiedzieć, że ta osoba jest blondynem, a stół jest biały. To jest stwierdzenie faktu. I jeszcze tak na koniec powiem, że mnie poliglotką nazwał po raz pierwszy mój chłopak z liceum.
To było w 2002 roku. Pamiętam, że jechaliśmy wtedy samochodem i leciała płyta Shakiry. I ja hiszpański już wtedy trochę znałam, bo oglądałam już od wielu lat te wszystkie meksykańskie telenowele. No i on wiedział, że ja znałam niemiecki, bo ja byłam w dwujęzycznej klasie, wiedział, że znałam również włoski, no i leciała ta Shakira i ja sobie tą Shakirę śpiewałam po hiszpańsku i on wtedy powiedział, to hiszpański też znasz? To z ciebie taka poliglotka. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie mojego nagrania. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, uczcie się i pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Pa, pa!